Cześć Wam, z tej strony PokeSquadzik, witam Was na otwarciu tego Elite Trainer Boxa. Czekam wraz z Wami na tą premierę tego boksika i oczywiście sprawdzimy jego zawartość, jak i ocenimy produkty od Pokemon Company. Oczywiście w słowie Flames, które nam się kojarzy oczywiście z Charizardem, nie zabrakło nam tego basicowego Pokemona Charmandera i co najlepsze, jest to kolejny boksik od razu z kartą promo. Mam nadzieję, że nie będzie jak w poprzednim E T B, że jedynym dropem naszym będzie karta promo. Tak więc przestańmy spekulować, a zacznijmy sprawdzać zawartość, która tutaj powinna być wystrzałowa, tym bardziej, że powinien nam się trafić ten cudowny Charizard. Oczywiście nie uszkodźmy produktu, bo boksiki są dosyć fajne, jak widzicie. Mogłem z tego sobie ułożyć taką fajną niby tło. Oczywiście folia trafi do śmieci. I otwórzmy tutaj. Charmander nam oczywiście się świeci. Nic nowego. Mamy oczywiście też książeczkę z zasadami gry, jak i kartami, które mogą nam się trafić w tych paczkach, w tych boosterkach. Tak spojrzymy na Charizarda, oczywiście główna domena tego boksa. Dobra, ale gdzie są tutaj te karty? Tu są te karty. Oczywiście od takich podstawowych, które są dosyć dostępne, też są fajnie tutaj opisane dla tych, którzy zaczynają swoją przygodę z kartami, jak i też karty, które są dużo rzadsze, no i mogą być bardziej drogocenne. Nie mamy oczywiście tutaj fałek, tylko mamy od Scarlet and Violet już i X-y, więc dla tych, co pominęli ten moment, gdy wchodziły nowa, e, nowy region Paldea, mamy właśnie i X-y. Ładny Charizard jest.
No ale myślę, że powinniśmy chociaż tym razem coś trafić z tych piękniejszych dropów. Na przykład tego Tyranitara. Albo chociażby tego Charizarda tutaj, zobaczcie. No, koza karta. Tym bardziej, że ich jest dwóch, jeszcze jeden na górze. No i nie powinno nam zabraknąć złotych kart. Jedyne co, wycofali się z kart Rainbow, które są już trochę tak przereklamowane tak dla, dla nas. Nic nowego nie wnosiły, tyle żeby w kolorach tęczy, tak jak tutaj ten Arceus. Dobra, sprawdźmy, co tutaj mamy w środku. To na boczek. I wyciągajmy po kolei. Tu mamy Charmandera przekładki. Wow, tu już nie ma Pokemona z, z drugiej strony, tylko płomienie. A tu mam tylko Charmandera. Co my tutaj dalej mamy? Mamy oczywiście markery, podpalenie, jak i poison, czyli zatrucie. Bardziej tak powinno być pokazane. Też się to zmieniło wraz z tym dodatkiem, znaczy z tym wersją basic. basic. Mamy oczywiście karty Energy. Mamy tutaj tego cudowną kartę promo Charmandera. Tam na pewno jest kodzik, który dla siebie na pewno już zostawię z tego boksa. Bardzo piękna. Nie będę jej oczywiście otwierał, bo ona jest dużo cenniejsza w tej formie niż otwarta. Chyba żebym wysłał do P S A. Mamy oczywiście nasze sleeve'y, koszulki do kart z motywem Charmandera z tego boksa. I powinniśmy jeszcze mieć kostki. Właśnie, kostki są. One jak zwykle mocno szeleszczą, gdy obrabiam materiał. Jak zwykle nic nowego. Ta jedna kość się oczywiście rozróżnia od wszystkich. No i mamy tutaj nasze boostery. Oczywiście z motywem Charizarda. Tu jeszcze tych Pokemonów na bieżąco tych nowych nie jestem, ale Dragonite'a czy Tyranitara kojarzę oczywiście. Mamy je, ile mamy? trzy, sześć, dziewięć boosterów. Będzie co otwierać, dajcie tylko, żeby to przełożył gdzieś na bok.
A my się skupmy na tych boosterach, które dosyć pięknie wyglądają. Może od samego Charizarda zaczniemy? Nie będę przekładał. Od razu zacznijmy. Piękna sprawa, że one trafiły do nas. Tutaj wyłapujcie oczywiście kody. Jak na razie zauważyłem, osoby wyłapują te kody, ale nie wpisują je w komentarzu. Może ustalmy tak, że ktoś uda mu się wpisać ten kod, zgarnąć boostera w grze, to niech da lajka oraz niech napisze super, to będę wiedział, że został zużyty ten kodzik. Rozumiem, że może być problem z, z samym wpisaniem tego kodu, bo nieraz są dosyć litery, cyfry. Nie każdemu by się chciało później wpisywać, więc ustalmy, wpiszcie super, łapka w górę i będę wiedział, że ktoś go naprawdę zużył. Po samych komentarzach, jak ktoś będzie chciał sobie cofnąć w dół, to będzie wiedział, że został zużyty. A tak to Wam dziękuję i otwierajmy dalej. Tu macie pierwszy kod. To złapał, ten złapał. Jak dobrze pamiętam, tylko jedna karta się tu przekręca. Scarlet. A czy w tym dodatku? Zaraz się dowiemy. Prawdopodobnie tak. Mamy energię trawiastą. Mamy Larvitara, Cliffa, Inkeya, Toedscool, kojarzy mi się z Tentacool, Umbreon, Poppy, Lunatone, Sarski jako pierwszy nasz reverse, Phantom, kolejny reverse, bo tu są teraz dwa reversy pod rząd i Scizor na holo, chociaż holo mamy, jest miło. Taki mały, mała rozgrzewka. Bo pamiętam, że miałem właśnie w tym Paldea Evolved tylko promo i żadnego nawet holo nawet nie miałem. Co było naprawdę smutne dla mnie, nie wiem jak dla was. A zaraz tu się dowiemy. Coś trafimy. Kodzik dla was. Karta jedna do przodu. Takie bardziej uproszczenie dla nas. Energia elektryczna. Lecimy Houndour, Tadpulp, Steenee, Paldea Wooper, Trevenant, Eelektross, Flamingo, Charmeleon na reversie, Poppy, wow, pierwszy nasz ładny dropik. W sumie muszę zobaczyć mniej więcej, jak są oznaczone te dwie gwiazdki, ale naprawdę mam pierwszy dropik. I na końcu holo. Oczywiście tę kartę wsadzimy sobie w koszulkę.
Jestem zawsze przygotowany w koszulki, ale nie otworzyłem całego tego stosu z koszulkami. Nie, to jest ta, która jest na ścisło. To weźmiemy sobie ją w ten sposób, wkładając do albumu od góry. Nie powinno nam się żadne właśnie wcisnąć się tam żadne niepotrzebne rzeczy. I też mam takie rzeczy jak takie podstawki. Ale cieszę się, pierwszy dropik nam się trafił. Oczywiście cena będzie podana gdzieś tutaj w materiale, a lecimy dalej. Też nie sprawdziłem, ile kosztują karty, które nam się tutaj trafią. Nie chciałem sobie spoilerować, lecieć z tym jak głupi. A jaki super drop będzie, tylko po prostu żebyście mi napisali, ile będę mieć z tego frajdy. Kolejny kodzik. Energia ognista. Jak ogień, to i niech będzie może ten Charizard. Houndour. Tadpole. Steenee. Dobra, mam już Déjà Vu. Dartrix. Oinkologne. Salazzle. Toedscool. Palafin. Palafin. Kolejny ładny dropik. Ładnie mi się tutaj mieni. I powinien na pewno być szczęśliwy z tego powodu, bo to nie jest też byle jaki dropik. Bo jak zobaczymy sobie na tutaj wypisane kolejność, mamy dwieście na sto dziewięćdziesiąt siedem, więc to jest super dropik. Nie no, was zaskoczę, mamy jeszcze jedną taką podstawkę. Też mam gdzieś to uploadery, ale ich nie chcę na razie wyciągać. No to dwa dropy pod rząd. Już się cieszę, już to jest lepszy E T B niż poprzedni. Więc zasługuje na łapkę w górę. I tak powinno być w każdym E T B. Kodzik kolejny dla Was. I trawiasta, niech będzie energia. Mamy wodną. Baltoy, Carvanha, Lechonk, Foongus, Bronzong, Beartic, Charmeleon, Ortega, Clefairy i Dragonite E X. Kolejny niezły dropik. No powiem wam, że mi się podoba coraz bardziej ten Obsidian Flames. Już mi trochę tak przypomina Evolving Sky. Jest to chyba raczej bardzo udany dropik. Nie no, mamy jeszcze jedną podstawkę, a co tam?
Gorzej, jak będą chcieli jeszcze jedną z tych dropów, to już będzie trochę gorzej. Będę musiał chyba Rayquaza wtedy zdjąć. Zobaczymy. Tylko powiem wam też, że tutaj te paczki dosyć są tak delikatnie zaklejone. Nie są tak mocno ściśnięte. Więc trochę nie wiem, czy powinno się niepokoić, ale dropy lecą. Kodzik dla was. Energia psychiczna. Stalowa mam. No dobra. Baltoy, Carvanha, Lechonk znów mam normalnie. Déjà Vu, Foongus, Lycanroc, Probopass, Linu, Bounsweet. No słodki jesteś. Darkrai i Gita. Tym razem już nic, no znaczy nic. Holo mamy. Ale holo też jest bardzo dobre. Jak nie ma nic, to holo zawsze jest też na propsie. Nie wiem, czy to jest jakieś zależne od tego, że mamy E T B i teraz jakieś przeważnie są czarne same kody, znaczy czarne te obramówki, ale jak na przykład bierze się z blistera, czy też mm, z booster boxa, są czasem też białe. Nie wiem, czy to jest jakieś takie zależne, że w E T B mają być teraz czarne. Dajcie mi znać też w komentarzu, czy coś na ten temat wiecie. Walcząca energia, Nosepass, Litwick, Audino, Charmander z tym fajnym arcikiem, Extra Drill, Pidgeotto, Dragonair, Lechonk, Swablu i Thundurus. Bardzo ładnie. Dobra, żartowałem z tymi podstawkami, jeszcze będą kolejne, więc niech dropy nam niech wyskakują, co nie? Przygotowałem się, mamy podstawki, niech dropy lecą. A najlepiej ten Charizard. Wtedy na pewno wyjmę to uploadera. Kodzik dla Was. Trawiasta energia i Nosepass, Litwick. Nie wiem, czy oni pakowali po dwie paczki takie same na początku tych kart, bo mamy Audino, Charmandera ponownie i teraz zaczynają się inne karty. Skarmory, Wugtrio, Darmanitan, Nosepass na rewersie, Baltoy i Palafin. Palafin. No chyba, chyba wzięli sobie to do serca, że nie mamy podstawek, a mamy. Niech dają nam kolejne dropy, takie piękne jak te, co widzicie za moimi rękoma.
I kodzik. Byłoby też fajnie, jakby jedno z was łapało tylko jednego kodu, jeden kod. Byłoby bardziej tak dla każdego fair. Mroczna energia. Dratini. Oddish. Finizen. Delfinek. Herdier. Armor Rauch. Dobrze, nie wiem, czy czytam. Ortega. Volcarona. Palafin. Poppy. I Togekiss. No zobaczcie, Poppy. Poppy mi się kojarzy w ogóle z Lola w ogóle. W sumie wolę bardziej tą. No i ostatni boosterek nam został. Ostatni booster. No i tu by się przydał ten Charizard, co nie? Tym bardziej, że mam tutaj Charizarda. Co wy o tym sądzicie? Charizard będzie? Jak będzie Charizard, to powiem wam, że mam kolejne materiały na Obsidian Flames i zaraz będą jako kolejne właśnie przygotowywane dla was materiały. Energia psychiczna, Dratini, Oddish, Finizen, Herdier, Stoutland. O, i właśnie chyba na niego dzisiaj mamy Community Day. Bo ja to kręcę ogólnie trzynastego sierpnia, więc chyba dzisiaj na niego jest na Frogiego C D, więc łapcie Shiny ile wejdzie. Drampa, Crabrawler, Steenee i Darkrai. No dobra, no nie ma tego, ale na pewno kolejne materiały nam się trafią niebawem. Tym bardziej, że mamy takie piękne dropy. Są to trzy, już nie licząc te z holą. Mamy Poppy. Bardzo ładna karta. Nawet ładnie wycięta, powiem wam, że dałbym dziesięć na dziesięć. Palafin. Tutaj już widać bardzo mocno, tu jest mocno obcięte niż tu. No to bym na pewno już nie wysłał do P S A. Dragonite E X. Piękna karta.
Mamy w sumie na całą ewolucję. No tutaj powiem wam, że delikatnie. Nie widać na rzut, pierwszy rzut oka, ale na pewno na pewno jakby ktoś dobrze przypatrzył się, zauważyłby, że delikatne właśnie odchylenia. No nie licząc tych boosterów, które otworzyliśmy, mam dla was oczywiście tu jeszcze z Paldea Evolved dwa blistery, które będą niebawem kręcone. Obsidian Flames. Nie to, że chciałem mało boosterów, tylko po prostu chciałem promo karty zgarnąć. Raczej to zrozumiałe. No i jeszcze mam dwa boostery. Więc szykujcie się na shorty, na materiały kolejne. Czasem mam trochę więcej czasu na kręcenie, czasem mniej, ale staram się, żeby być w miarę na bieżąco z wami i z tym, co się dzieje Pokemonami. A tak to zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz, jak i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A tak to widzimy się w kolejnych materiałach oraz shortach, które niedługo będą na moim kanale. A tak to do zobaczyska, hej hej.